Hej, hej. Witaj, moja miła wspólnotko chodząca co rano na spacerki modlitewne. Dzisiaj witam się z wami o poranku takim zimnym. Jest 8 stopni. Dzisiaj, o, tutaj koty już się zjawiły. Ojej, zaraz dam ci kulki, zaraz, tak, tak. <laughs> Głodne kotki. Idziemy na modlitewny spacerek. No właściwie jedziemy gdzieś kawałeczek. O, już jesienne liście spadają. Przyklejają się do samochodu. <laughs> O, zobaczcie, zabrałam ze sobą parasolkę. <laughs> Zapowiadali rano deszcz. Zobaczymy na razie. Jest dosyć ładnie, chociaż zimno. Słońce wschodzi, a my idziemy ćwiczyć się w wytrwałości i zbierać mannę Słowa Bożego o poranku. Tak jak Abraham wczesnym rankiem wyszedł pełnić wolę Bożą, w ogóle wyszedł ze swojej ziemi do ziemi obiecanej, tak my też wychodzimy pełnić wolę Bożą. O, słońce.
Wschodzi coraz mocniej światło się tutaj pokazuje. Widać cień mocny. A my idziemy. I moja taka myśl pierwsza o poranku dotyczyła, o wieje, nie wiem, czy nie będzie to zakłócać, dotyczyła tego, że czasami w naszym życiu gubimy różne rzeczy, rzeczy drobne, jakieś tam drobiazgi. Potem ich szukamy, szukamy, denerwujemy się, że przecież były, na pewno to były. A szczególnie gubią się rzeczy, jak wychodzimy ze strefy naszej rutyny codziennej. Myślę, że szczególnie to się dzieje, kiedy gdzieś wyjeżdżamy, kiedy się pakujemy <laughs> i rzeczy nagle zaczynają zmieniać swoje miejsce zwykłego położenia. I to jest takie potem trudne do zidentyfikowania. No gdzieś położyłam tą moją kartę, gdzieś ją wsadziłam na prędce, bo gdzieś tam na stacji benzynowej wysiadaliśmy, żeby coś kupić do picia. I nagle tego nie ma, no. <laughs> I tak samo, wiecie, pomyślałam sobie, że takim talentem, ważną częścią naszego życia, właściwie jedną z najważniejszych jest nasza wiara. I tą naszą wiarę też możemy zgubić, jeżeli ona nie ma takich zaczepów <laughs> do naszej codziennej rutyny. To znaczy, jeżeli codziennie jej nie budujemy przez poznawanie, kontemplowanie Słowa Bożego, jeżeli tego codziennie nie robimy, nie ma tej rutyny, tych poukładanych elementów codziennego dnia, to ona też może się nam gdzieś zagubić. I kiedy potrzebujemy jej, bo akurat są jakieś trudne wydarzenia w życiu i warto byłoby się odwołać do wiary, to wtedy nagle jej nie ma. Nagle się załamujemy, Właśnie, tracimy wiarę. Tak się mówi, straciłem wiarę, bo ktoś mi zmarł, bo straciłam pracę, albo jakiś duży kawał mojego dobytku, bo nagle się zmieniły kredyty, raty kredytów. Myślę, że frankowicze też mogą coś o tym powiedzieć. Jak nagle ich to uderzyło w życiu. No, warto zabezpieczać tą swoją wiarę właśnie przez te takie rutynowe zadania każdego dnia, które ją budują. I też przez co jeszcze? Właśnie przez nie tylko pielęgnowanie i chowanie tej wiary, ale przede wszystkim przez rozwijanie. Tak jak człowiek w ciągu życia się rozwija, nabiera różnych doświadczeń, tak samo wiara powinna rosnąć. Ona nie może się zatrzymać na poziomie dziecka z pierwszej komunii. To byłoby śmieszne po prostu. No, takie pierwsze przemyślenia moje. O, krajobraz. Tutaj też był las, też widać pieńki drzew i nowe nasadzenia. Tak jak wam opowiadałam, co działo się po tej naszej wichurze tutaj na Kaszubach. No dobrze, zaraz sobie otwieram pierwsze czytanie. Piękna kompozycja, zobaczcie, to drzewo, droga i księżyc. <laughs> Tutaj świeci słońce. O, a tutaj jeszcze jest księżyc. <laughs> Można by obrazek namalować. No ale zaraz opowiemy sobie o pierwszym czytaniu. Pierwsze czytanie z Księgi Ezechiela jest takie optymistyczne, bo Pan Bóg opowiada, przypomina ludowi wybranemu, jak wygląda jego przymierze z ludem, że jeżeli oni będą przestrzegać przykazań Jego nakazów, to wtedy On będzie ich Bogiem, a oni będą Jego ludem. I jeszcze obiecuje im, że zamieni ich serca kamienne na serca z ciała.
I tutaj mi się zawsze przypomina taki moment w moim życiu, kiedy pierwszy raz jechaliśmy na takie spotkanie charyzmatyczne do wspólnoty, której nie znaliśmy, której znaliśmy tylko pieśni, słyszeliśmy, jak oni pięknie śpiewają, jak śpiewają w językach, jak się modlą w językach i to nas pociągnęło, żeby ich poznać. I kiedy tam jechaliśmy do Pewli Wielkiej w 96 roku, <laughs> wieki temu, kiedy tam jechaliśmy, to całą drogę jakoś miałam takie natchnienie: Panie Boże, zamień moje serce kamienne na serce z ciała. Chociaż tak naprawdę, wiecie, to musiał być Duch Święty, bo ja wcale nie uważałam, że mam serce kamienne. <laughs> Uważałam, że może jestem okej <laughs> z Panem Bogiem. Myśmy już wtedy prowadzili jakieś tam grupki studiujące Pismo Święte. Nie było wtedy jeszcze takiej charyzmatyczności w ogóle, tylko właśnie studiowanie Pisma Świętego. I jak dojechaliśmy na miejsce, to w tym małym kościółku w Pewli zobaczyłam, że ołtarz jest tak zrobiony, a szczególnie właśnie tabernakulum zrobione jest z takiego marmuru, który miał jakby naturalnie w sobie taki obraz serca. Na jakimś takim szarym chyba tle było białe serce. No, utworzone przez te, wiecie, żyłki takie, które występują czasami w marmurze. No i dla mnie to było niesamowite potwierdzenie tego, że właśnie tak, Pan Bóg zaczyna zamieniać moje serce kamienne w serce z ciała. No i to był długi proces, no od tamtego czasu upłynęło tyle lat i mam nadzieję, że Pan Bóg jakąś pracę ze mną wykonał, <laughs> że jest lepiej niż wtedy. No i tak.
I dzisiejszy psalm: gdy was pokropię, staniecie się czyści. Psalmista woła o stworzenie czystego serca. To Dawid po grzechu z Batszebą błaga Boga, żeby przywrócił mu to czyste serce z powrotem, żeby mógł się radować ze zbawienia, żeby mógł innych nauczać dróg Bożych. Zobaczcie, jak to wygląda, że Dawid zdaje sobie sprawę z tego, że dopóki sam nie będzie czysty, to nie może innych nauczać o czystości, o wierze, o przestrzeganiu Bożych praw. No i to tak jest w życiu, dopóki sami nie jesteśmy czyści, dopóki sami nie mamy przymierza z Bogiem, to nie możemy tego wymagać od innych, prawda? Tak jak rodzice, którzy czasami wysyłają dzieci do kościoła na mszę, a sami siedzą w domu albo śpią. No, zobaczcie, <laughs> coś niesamowitego. Przed chwilą mówiliśmy o przymierzu, o tym, że Pan Bóg przypomina ludowi o swoim przymierzu. I zobaczcie, jaka tęcza nam się tu pojawiła na niebie, a przecież w ogóle nie ma żadnego deszczu. Zazwyczaj po deszczu pojawia się tęcza. A tutaj, Boże kochany, <laughs> dzięki Ci, Panie, za Twoje znaki. Zobaczcie, wyszliśmy tutaj rano na spacerek modlitewny i taki piękny znak na niebie. Boże, bądź uwielbiony. Ty jesteś miłością, sprawiedliwością. O, chcemy trwać w przymierzu z Tobą, chcemy przestrzegać Twoich przykazań, Twoich zaleceń. Chwała Ci, Panie. No a teraz łuk tęczy się rozciągnął. Zobaczcie na całą, całą długość. <laughs> Ale pięknie. Chwała Ci, Panie.
No zobaczcie, tęcza zniknęła. Przed chwileczką tu była, a już jej nie ma. Tak to jest z tą manną zbieraną o poranku, że ona po chwili wysycha. <laughs> Wszystko się zmienia. Deszcz zaczął jednak padać zgodnie z prognozą. A my przyszliśmy, zobaczcie w jakie miejsce. Tu jest taka urokliwa kapliczka ze świętym Antonim. To a propos tego mojego pierwszego natchnienia dzisiaj rano o tym, żeby nie zagubić swojej wiary. Święty Antoni, wiadomo, jest takim świętym, który pomaga nam znaleźć różne zagubione rzeczy. <laughs> Myślę, że dzisiaj pomoże nam odnaleźć naszą wiarę, czy ją zbudować też. Pięknie tutaj jest. I dzisiejsza Ewangelia mówi o tym, że król wyprawia ucztę weselną dla swojego syna i zaprasza gości. No ale oni nie chcą przyjść. Wręcz dopuszczają się zabójstwa posłańców, którzy przychodzą z zaproszeniem. I to tak jest w naszym życiu, że Bóg też nas zaprasza na swoją ucztę, na to, żeby wraz z Nim ucztować, cieszyć się Bożymi darami. A czy my zawsze odpowiadamy z radością na to zaproszenie, czy przychodzimy na ucztę? A jeżeli już przychodzimy, to czy rzeczywiście mamy ten strój weselny na sobie, czy jesteśmy przygotowani, czy może lekceważymy ucztę i przychodzimy bez stroju weselnego, bez tego oczyszczenia, bez przygotowania. No, takie pytania zostawiam sobie i wam. Święty Antoni, pomóż nam <laughs> odnaleźć naszą wiarę, te cząstki, które gdzieś tam może się zagubiły.
Święty Antoni cały w kwiatach. Girlanda się na nim <laughs> zawiesiła. Pięknie tutaj jest. Ogromne kamienie. A tu moje kalosze. Dobrze, że ubrałam kalosze, bo jest mokro na tej ścieżce. Jeszcze wam pokażę krajobraz. I będę wracać tą samą ścieżką, którą tu przyszłam. Tu w ogóle jest zakaz wjazdu samochodów, więc musiałam go zostawić tam przy drodze, żeby tutaj się przespacerować. O, wiaterek się zerwał. Pomyślałam, że tutaj przy tej kapliczce pożegnam się z wami. Z Bogiem. Jeszcze jedno ujęcie takie z daleka tego urokliwego miejsca. Wiecie, ostatni raz tutaj byłam z moim świętej pamięci mężem. Dokładnie tutaj zrobiliśmy sobie takie wspólne zdjęcia. Wysyłaliśmy te zdjęcia do Mikołaja i Hani, bo oni mieszkali wtedy w Białymstoku. I krótko po tej naszej wizycie tutaj przy kapliczce, bo to było jesienią, w listopadzie mój mąż zachorował i zmarł. Także to jest takie miejsce, wiecie, które mi przypomina, wywołuje wspomnienia. No, ale wiecie, spotkamy się już niedługo po tamtej stronie, także Boże, Twoje wyroki są najlepsze i tak poddajemy się Tobie we wszystkich wyrokach, we wszystkich postanowieniach. Także tym optymistycznym akcentem kończę. Z Bogiem, trzymajcie się, miłego dnia, błogosławionego. Budujcie swoją wiarę w każdej stosownej chwili dogodnej. <laughs> No, pa, pa.
Stwórz serce czyste we mnie, o Boże mój, a prawego ducha we mnie odnów. Stwórz serce czyste we mnie, o Boże mój, a prawego ducha we mnie odnów.